Siemka wszystkim. A taka ciekawostka z terenu. Trafili my takie na rozprute skały. Robert mówi, że to jest mika. To jest mika, tak?
Tak, mika.
Aha. Patrzcie, jak to się świeci. I tu tego ile leży. Tego na kamerze tak nie widać. Tu na przykład widać, o, mika. O. Nie po, o, tutaj się świeci. O, proszę. Dzwonią. Tutaj patrzcie. O, tu, o, to jest mika, patrzcie. Jak to pokazać, żeby to wyście widzieli, bo ja to widzę, ale kamera nie chce. A tu jest teraz. Można sobie to zabrać. Zabiorę to. Patrzcie. O. A tu całe pokłady tej miki. Patrzcie tutaj. W kamerze tego nie widać, żeby nie chce się świecić w ogóle. No. Zarypiaszczu. Tu widać, patrzcie. To tutaj. Tutaj.
Ciekawe, po co faktycznie to wydobywają ludzie, nie?
No nie wiem, zbierają. No zbierają kamyki, no ja kamyków nie zbieram, ale tylko wam chcę pokazać, patrzcie. Nie mogę tego tak pokazać. Tu jedynie co fajnie widać. To też się świeci, ale to jakby kryształ górski czy coś, patrzcie, jakie białe. I tutaj przerosty miki. Tu ładnie widać. A, patrzcie tutaj, jak super widać teraz. Jak się błyszczy. A może światło? O, a może światłem trochę potraktujemy. O, od razu widać lepiej.
Tutaj też się świeci. Z tej strony. Ostrość.
No jest.
He. Tak się świeci, po to tak nie idzie pokazać, nie? Uwaga, bo glebę przyjmiesz.
Dużo dziury. Bo na razie to tak też nie będzie.
Ja bym brał, Robert, bo nie możemy się nie wrócić, wiesz?
Aha.
No, weźmy, weźmy. Tu się też tak fajnie. W słońcu się świeci, czy w słońcu? O. Ostrość. Dobra. Tak my wam pokazali ciekawostkę z terenu. W takich skałach. A taka aura. Taki teren, takie niebo. Ptaszki śpiewają zarypiaszczo, co?
No tak jakieś pozostałości łańcuchów są.
Tu idzie wypoczywać. Żyć i nie umierać. Ech, na razie. Trzymajcie się i do zasiemka.